Bojcie. Człowiek pomyśli, że to miał wyjęte, to go krew zalewa normalnie. O, teraz się musi tak pierniczyć. Siemanko, z tej strony Fiflak Farmer. A już nie możecie patrzeć pewnie na ten gniotownik. Patrzcie, co tu się dzieje pod tym gniotownikiem. Sypie się jak pieron z niego. Fiflak szybko, szybko, szybko. A tutaj są takie gumy. O tu. Nie wiem, czy widzicie? Nie widzicie. Muszę je wymienić, bo one są zużyte, a walec ponacinany strasznie zaczął rzucać materiałem poza worek. Więc dorobimy jeszcze te gumy. Działamy. No, najgorzej jak się człowiek pośpiechnie, oleje to, a potem musi się czołgać pod maszyną, żeby to jakkolwiek wyjąć. A miał do tego fajny dostęp, ale się nie chciało, nie było czasu. Trzeba było bykom myć. No to jest fest, powiem wam. Dojechany. Ach, jest. Co mnie z takiej blaszki? Spróbuję coś dorobić. Znalazłem. Kąsek rynny. Ale grubość ta sama, nawet rynna jest ciut grubsza. Takie wytniemy i będzie dobre. Pi razy drzwi. Pi razy drzwi. Perfekto. Tniemy.
Pierwszy sort.
No i mamy zregenerowany. Z tego nikt strzelać nie będzie. To jest dobre. Montuję. Robię drugą stronę, ale to już nie nagrywam. I widzimy się przy teście, czy się suje, czy się nie suje. Człowiek pomyśli, że to miał wyjęte, to go krew zalewa normalnie. O, teraz się musi tak pierniczyć. Zawsze sobie robię pod górkę. By się pozamiatało i też by było dobre. A jak nie mam palców poobdzieranych na niedzielę, to nie jestem sobą. To nie jestem sobą. Widać, że to polska maszyna, bo rozwiązania, które techniczne w niej, to mało logiczne są. O. No chyć ten gwint, bo normalnie O. Chyciło. Nią trzeba rozmawiać po prostu. Dorobiony. Opsa, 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 opsa. Wydaje się git. Zobaczymy, czy się będzie suć, czy nie. A mniej się sypie. Troszkę zawsze poleci. Ale żeby nie było aż tyle tego syfu. Będzie git. Tyle na dziś. Zaś gniotownik, no ale co zrobić. W następnym odcinku będziemy chyba ten rozrzutnik smarować i grzebać tym trochę. Na razie, cześć.